Spotykamy się dziś w Tokarni, aby wspólnie celebrować dwudzieste piąte Świętokrzyskie Dożynki Wojewódzkie. Wyjątkowe święto, które łączy tradycję, kulturę i wdzięczność za trud rolniczego życia. To dzień radości, dumy i wspaniałego świętowania. Dożynki w tym roku dwudzieste piąte, kolejny raz zorganizowane w Muzeum Wsi Kieleckiej w Tokarni, w naszej jednostce samorządu województwa, to jest wspaniała okazja, aby podziękować naszym, podziękować naszym rolnikom, ich rodzinom za codzienny trud, pracę, ciężką pracę na roli, za chleb na naszych świętokrzyskich stołach. My jako Świętokrzyski, region świętokrzyski stoimy tradycją, kulturą, historią i to, że przyjeżdżają również mieszkańcy naszego województwa, aby uczestniczyć w tym wyjątkowym wydarzeniu, świadczy o tym, że chcą również z nami pielęgnować i celebrować to święto dożynkowe.
Nasze województwo słynie z rolnictwa, ze zdrowych produktów żywnościowych, ale także z całej kultury ludowej, która, która ma ogromny związek z rolnictwem. Chciałam podziękować tutaj dzisiaj rolnikom, świętokrzyskim rolnikom za ich ciężką pracę, ale także wszystkim ludziom świętokrzyskiej wsi za kultywowanie pięknych tradycji, za piękne wieńce dożynkowe, za wspaniałe koła gospodyń wiejskich, zespoły ludowe. To jest ogromna siła województwa świętokrzyskiego.
To jest dowód na to, że wszyscy powinniśmy się czuć gospodarzami na tej naszej świętokrzyskiej, kieleckiej, polskiej ziemi. Tak jak każdy z nas jest gospodarzem we własnym domu, jest gospodynią we własnym domu, tak powinniśmy być gospodarzami na własnej polskiej ziemi. Do tego też, jak prawdziwy gospodarz, powinniśmy się o tę ziemię troszczyć.
Tradycja dożynkowa to jest coś pięknego, niesamowitego. Kiedyś e, wieniec dożynkowy to był wianek, który zakładała e, przodownica, żniwiarka. Dzisiaj wieniec e, to jest taki symbol e, obfitości, ale też jednej bardzo ważnej rzeczy, e, także dobrych plonów na następne lata. I bardzo się cieszę, że nadal ta tradycja praktycznie w każdej gminie i często w niejednej wsi jest kultywowana. Te panie, nie tylko panie, także panowie zbierają się przez wiele miesięcy, przez wiele wieczorów, zbierają źdźbła, zbierają zioła, więc to jest ogrom pracy i bardzo serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy tą tradycję w naszych małych i większych miejscowościach nadal kultywują.
Po raz trzeci w tym roku organizujemy dożynki wojewódzkie, tym razem już jubileuszowe, dwudzieste piąte, więc tutaj, jak Państwo widzą za mną, tłumy ludzi się cały czas przewijają przez nasze skansen, koła gospodyń wiejskich, zespoły ludowe, cały czas gra scena, oczywiście najważniejsze, czyli ten konkurs na wieniec dożynkowy. Tutaj tradycja jest cały czas kultywowana, dział etnografii skrzętnie nad tym pracuje, aby Państwo mieli jak najbardziej prawdziwy obraz tego, jak kiedyś nasi przodkowie pięknie pracowali na polu, aby mieć właśnie ten przysłowiowy chleb.
Dożynki to taka, takie wydarzenie, podczas którego Wojewódzki Dom Kultury zawsze uczestniczy, ponieważ ten folklor jest wpisany w działalność Wojewódzkiego Domu Kultury.
Tak, dlatego tutaj jesteśmy w takim licznym gronie i z tak dużym stoiskiem. Od ubiegłego roku mamy poszerzone to stoisko. Mamy też twórcę ludowego, którego zaprosiliśmy. Jest strefa dla dzieci, no i przede wszystkim nasza kapela ludowa zespołu pieśni i tańca Kielce. I wszyscy się bawią dobrze przy tej muzyce, a gwiazdą wieczoru pierwszy raz jest zespół pieśni i tańca Kielce. Nasz zespół jest szczególny, jest już wiekowy, bo ma ponad pięćdziesiąt lat, także olbrzymie tradycje. Świetny zespół, szkolimy się pod okiem instruktorów z zespołu Mazowsza, więc to już jest naprawdę pierwsza liga, do której oczywiście dążymy.
Rzeczywiście takie wydarzenia stają się coraz bardziej, cieszą się coraz większą popularnością. dwudziestego czwartego sierpnia byliśmy na dwóch występach dożynkowych. Jeden był w Górnie, a drugi w Rytwianach i w obu miejscach spotkaliśmy się z bardzo ciepłym przyjęciem. No, a w Rytwianach Kapela Wojewódzkiego Domu Kultury dała wspaniały, z tego co pamiętam, ponadgodzinny występ, a parkiet, ogromny drewniany parkiet wypełnił się po brzegi tańczącymi ludźmi.